Kiedy uczeń jest gotowy, pojawia się mistrz. Witaj w 167. poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem. To jest ostatni tydzień, 52. tydzień roku 2025. Zapraszam. Jest takie powiedzenie: kiedy uczeń jest gotowy, pojawia się mistrz. I ono nie mówi o cudach. Nie chcę też, żebyś myślał, że ja nazywam siebie mistrzem, bo ja tylko pokazuję, jak ja gram na akordeonie. Ono mówi o decyzji. Przez lata możesz chodzić wokół akordeonu, oglądać filmiki, próbować po swojemu, jak Zosia Samosia, ale dopóki naprawdę nie jesteś gotowy, dopóty nie pojawi się ten nauczyciel, będzie nie ten. A ten tydzień jest wyjątkowy, bo jest to tydzień, w którym w wielu domach wyciąga się akordeony i gra się kolędy. Jedni zagrają kolejny raz, a inni może po raz pierwszy raz w życiu z kursami na akordeon. I może właśnie w tym tygodniu ty zrobisz pierwszy krok. Nieperfekcyjnie, niekomfortowo, ale pierwszy krok. Gotowość to nie talent. To moment, w którym przestajesz mówić „kiedyś się nauczę”, a zaczniesz mówić: „Dobra, sprawdzę się, jak mi pójdzie”. I bardzo często wtedy trafiasz na właściwe słowa, właściwy sposób nauki, właściwą drogę, na właściwego mistrza. Jeśli w tym świątecznym tygodniu weźmiesz akordeon do ręki, choćby do jednej kolędy, to już będzie więcej niż wczoraj, a 100 razy więcej niż to ktoś, kto tylko się przygląda i nic nie robi w tym kierunku. Także wszystkiego dobrego na te święta, na ten tydzień, 52. tydzień, ostatni w tym roku i biegniemy. Widzimy się już niedługo. Wszystkiego dobrego. Jeszcze zobaczymy się na oficjalnych życzeniach. Także tyle na 167. odcinek poniedziałkowego rozruchu z Belfrem Gofrem.